Vacu-well to maszyna antycellulitowa, jest to bieżnia w podciśnieniu, tutaj tylko i wyłącznie generalnie chodzimy, maksymalnie 7 km na godzinę. W maszynie są trzy programy, które są ustawione w zależności od kondycji. Są przeciwwskazania, także nie każdy może chodzić w maszynie, ale generalnie jest dla wszystkich, nie ma żadnej granicy wiekowej. Przy vacu-wellu nie stosujemy żadnej diety, tutaj tylko i wyłącznie ćwiczymy i jak ja to omawiam, jadamy zdecydowanie mniej, godzina 19-20 kończymy posiłek. Tutaj tkanka tłuszczowa jest spalana trzykrotnie szybciej niż przy otwartej bieżni, przy normalnym treningu. Tu pół godziny to tak jak 2,5 godziny przy otwartej bieżni. Do treningu w vacu-wellu ubieramy odpowiednią spódniczkę w takim celu, żeby ciśnienie, które tam panuje, nie uciekało. Ciśnienie natomiast ściąga krew w te partie ciała dla nas najbardziej problemowe, czyli brzuch, uda, pośladki. Podstawową zasadą jest plecy prosto, ręce po bokach, dlatego że wtedy mamy plecy proste, przepona jest prosta, zdecydowanie lepiej nam się oddycha. Generalnie rzecz biorąc, można trzymać ręce od czasu do czasu na czujnikach, które wskazują nam tętno. To ono z kolei jest, to tętno jest do policzenia. Jest to w zależności od naszej kondycji. W momencie, kiedy mamy 220 minus wiek trenującego razy 60-70%. W tym momencie jest najbardziej spalana tkanka tłuszczowa. Na pulpicie mamy przedstawione tętno, które, jak mówiłam, można sprawdzić w zależności od tego, czy spalamy tkankę tłuszczową, czy poprawiamy kondycję. Jest pokazane ciśnienie, które jest też w zależności od programu, na którym jesteśmy. Czas treningu trwa 30 minut, też jest przedstawiony i prędkość, z jaką się poruszamy, i pochył bieżni. Każde 2%, bo jest w procentach, każde 2% pochyłu bieżni to jest o 25% więcej energii zużytej z ciała. Natomiast ciśnienie jest pokazywane w milibarach. 1 milibar to jest 10 kg na metr kwadratowy. Także jest to prosta matematyka. Jeśli mamy tutaj 20 milibarów, jakie mamy dodatkowe obciążenie? Dlatego ta tkanka tłuszczowa jest spalana szybciej, aniżeli na otwartej bieżni. Dobrze się Pani chodzi?
Tak, dobrze.
Dobrze, dobrze. Nie jest za ciężko, nie jest za duża prędkość.
Nie, nie, nie.
Dobrze, odczuwa Pani już ciepło?
Tak, pocę się.
Pocę się. No to super, to znaczy, że spalamy już teraz tkankę tłuszczową. Teraz tak, mamy tutaj na pulpicie pokazywane programy, także w zależności od kondycji, jaką posiadamy, na takim danym programie chodzimy. Drugi przycisk jest to ciśnienie, które też może być zwiększane i zmniejszane, ale na przykład jeśli są przeciwwskazania typu żylaki czy same złe samopoczucie, bo to też jest uzależnione od pogody, więc zmniejszamy sobie ciśnienie, które nie może przekraczać 20 milibarów. Następnie jest prędkość, którą możemy sobie rozwijać, ale też maksymalnie 7 km na godzinę i nic więcej, bo w vacu-wellu cały czas tylko i wyłącznie chodzimy, a nie biegamy.
I pochył bieżni. Tutaj maksymalnie może być 9% pochyłu bieżni. Po dwóch, trzech treningach już jest widać gładkość skóry, jędrność skóry, poprawę jakości skóry, bo maszyna przede wszystkim wymyślona jest antycellulitowo i to jest jej główne i zasadnicze zadanie. Także na tą chwilę powoli będziemy kończyły trening, bo trening ten 30-minutowy składa się z pierwszej części 5 minut to jest rozgrzewka jak przy każdym fitnessie, 20 minut trening główny i 5 minut już jest uspokajające, takie relaksujące.